Zastanawialiście się kiedyś, jaka historia wiąże się z dzwonem wiszącym w kościelnej wieży? Jedna z najbardziej znanych stargardzkich legend mówi, że dawno, dawno temu postanowiono wybudować w Stargardzie kościół, który byłby większy i piękniejszy niż jakikolwiek inny znajdujący się w pobliskim Szczecinie czy Kamieniu Pomorskim. Tak wyjątkowy budynek nie mógłby mieć zwyczajnego dzwonu, dlatego też, kiedy budowa była już na ukończeniu, ogłoszono w mieście, że wszyscy, którzy chcą być chrzestnymi dzwonu, mają przynieść na ten cel przedmioty, które zostaną przetopione. Pewnego pięknego dnia na środku rynku rozpalono ogień i ustawiono wielki kocioł. Wokół zebrali się prawie wszyscy mieszkańcy miasta, a każdy z nich przyniósł to, co miał w domu najcenniejszego. Był burmistrz, który do kotła wrzucił swój ciężki złoty łańcuch, była jego żona, która podarowała na ten cel swoją biżuterię. Bogaci i biedni po kolei wrzucali do środka srebrne naczynia, cynowe talerze i wszystko to, co znaleźli w swoich domach. Na koniec do kotła podeszła pewna starsza kobieta, którą znano w mieście. Wszyscy wiedzieli, że jest bardzo uboga i mieszka w przytułku. Zastanawiano się więc, co też zamierza wrzucić do środka. Ona zaś szybkim ruchem wyjęła spod płaszcza dwa węże. Uniosła je wysoko nad głowę i zaczęła mruczeć pod nosem jakieś niezrozumiałe słowa. Na koniec wrzuciła je do kotła i odeszła przez nikogo nie zatrzymywana. Minęło trochę czasu, a kiedy dzwon był gotowy, wciągnięto go na kościelną wieżę. Wraz z pierwszymi dźwiękami z całej okolicy zaczęły uciekać węże, które do tej pory były prawdziwą zmorą dla wędrowców, ale i także dla samych mieszkańców miasta. Postanowiono odnaleźć starą kobietę, ale ślad po niej zaginął. Dlatego też na jej pamiątkę dzwon nazwano wężowym, a z całej okolicy, do której docierał jego dźwięk, zniknęły wszystkie węże. Wężowego dzwonu, o którym opowiada legenda, nie ma już dzisiaj w Mariackiej Wieży. Prawdopodobnie został zniszczony w trakcie wojny trzydziestoletniej. Warto dodać, że w trakcie prac archeologicznych prowadzonych na płycie rynku w Stargardzie odkryto pozostałości dwóch pieców odlewniczych. Niewykluczone więc, że dzwon, tak jak wspomina legenda, faktycznie powstał w tym właśnie miejscu.